Dziękuję, panie marszałku. Panie marszałku, panie, panie ministrze. Mam zaszczyt zaprezentować stanowisko Klubu Prawa i Sprawiedliwości do projektu ustawy zawartej w druku dziewięćset sześćdziesiąt cztery o zmianie ustawy o poręczeniach i gwarancjach udzielanych przez Skarb Państwa oraz niektóre osoby prawne i do druku sprawozdania Komisji Finansów Publicznych zawartego w druku tysiąc dwadzieścia cztery. Otóż parę może słów diagnozy na początek. Nie ulega wątpliwości, że ten projekt jest potrzebny, ale przychodzi on niestety stosunkowo późno. Otóż no, ze spowolnieniem gospodarczym mamy do czynienia no, przynajmniej od połowy roku dwa tysiące dwunastego. Dane dotyczące kształtowania się P K B w poszczególnych kwartałach poprzedniego roku no, wskazują to bardzo dobitnie. Wzrost w pierwszym kwartale, jeżeli dobrze pamiętam, trzy i sześć dziesiątych procent, w drugim kwartale już tylko dwa i trzy dziesiąte procent, w trzecim kwartale zaledwie jeden i cztery, w czwartym myślę, że to będzie niestety poniżej jednego. A więc minister finansów już w połowie roku, jak sądzę, miał bardzo wyraźny sygnał, że spowolnienie w każdym kwartale wynosi przynajmniej jeden punkt procentowy. A więc szkoda, że ten projekt no, nie znalazł się tutaj w Izbie przed wakacjami. Myślę, że być może jego efekty moglibyśmy już w tej chwili obserwować w gospodarce. Tak? Przychodzi to, jak sądzę, ze wdrożeniem go w życie, no, przynajmniej z rocznym opóźnieniem. Drugi, drugi element tej diagnozy no to wyraźne spowolnienie akcji kredytowej. Dość powiedzieć, to się po raz pierwszy chyba zdarza w tym okresie po roku osiemdziesiątym dziewiątym mamy do czynienia z realnym spadkiem wartości kredytów konsumpcyjnych i kredytów udzielanych przedsiębiorstwom. To jest tendencja z poprzedniego roku także, więc te dwa elementy, jak sądzę, sygnalizowały ministrowi finansów, że należy to zrobić znacznie wcześniej. Więc chcę powiedzieć w imieniu klubu, że witamy to rozwiązanie z uznaniem, będziemy je popierali. Natomiast no, pojawiają się te wątpliwości dotyczące tego, że, że jest to późno. I druga ważna rzecz związana z tym projektem. Jakie będą jakby warunki techniczne wprowadzania go w życie? Bo panie ministrze, do tej pory także B G K w imieniu Skarbu Państwa gwarantował, udzielał poręczeń i, i, i gwarancji przedsiębiorstwom, w tym małym i średnim. I z tego, co mówił minister Sekuła na Komisji Finansów Publicznych podczas pierwszego czytania tego projektu, no wynikało, że korzystanie z tych poręczeń i gwarancji jest po prostu symboliczne. Mówił, zdaje się, o wykorzystaniu limitu dziesięcioprocentowym, jeżeli nic nie pomyliłem, tak mi się wydaje, że było to, to wykorzystanie bardzo słabe mimo, mimo kryzysu. Ja rozumiem, że ten projekt no, poprzez między innymi te poręczenia portfelowe, a także zmianę proporcji w ryzyku sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent Skarb Państwa, czterdzieści procent, tak, podmiot biorący kredyt, ma tę sytuację poprawić. Ale mam poważne wątpliwości, czy te dwa elementy no właśnie są na tyle daleko idącymi elementami, że rzeczywiście jakby oznajmią małym i średnim firmom, że warto zaangażować się w procedurę starania się o kredyt z gwarancjami Skarbu Państwa. Chciałbym, żeby pan minister, wprawdzie nie, nie mam szans, żeby, żeby wysłuchać wypowiedzi, ale to sobie ze stenogramu odczytam, właśnie ten wątek rozwinął. Jakie będą technikalia wprowadzania tej ustawy w życie i czy rzeczywiście daje ona, daje ona swoiste gwarancje, że tym razem te kredyty, kredyty będą udzielane na trochę większą skalę niż do tej pory i że podmioty będą korzystały z tych gwarancji w znacznie większym stopniu niż do tej pory. W samym uzasadnieniu znajduje się taki pasus, ja rozumiem te niuanse związane z obciążeniem budżetu, że wynika z projektu, z uzasadnienia do tej ustawy, że minister finansów spodziewa się, że nie będzie aż takiego obciążenia budżetowego, że cała ta pojemność przewidywana, te osiem miliardów dodatkowej akcji kredytowej nie zostaną wykorzystane. Jest tam taki pasus. Sam się zdziwiłem, no bo skoro mamy rzeczywiście poprawiać dostępność do kredytów, no to raczej powinniśmy iść w tę stronę, że cała, cała ta pojemność tych gwarancji zostanie zapewne wykorzystana, więc rozumiem, że minister finansów nie do końca sam wierzy, że ta akcja przyniesie, przyniesie spodziewany rezultat. Już kończę, panie marszałku. Jeszcze raz chciałem powiedzieć, że mimo tych wątpliwości, a przede wszystkim tej, że projekt przychodzi za późno, Klub Prawa i Sprawiedliwości będzie ten projekt ustawy popierał w całości. Dziękuję bardzo.